Ukochani w Chrystusie, bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość pokazuje nam powszechność zbawienia i to zarazem powszechność tego zbawienia w wymiarze ekstensywnym i intensywnym. Te trudne słowa oznaczają, że powszechność zbawienia dotyczy wszystkich ludzi i zarazem wszystkich wymiarów życia pojedynczego człowieka. Powszechność zbawienia, które przynosi Chrystus, dotyczy zatem naszego dzielenia się Ewangelią z innymi ludami, ale nade wszystko zasadza się na przenikaniu duchem ewangelicznym naszego własnego życia. Dziś, patrząc na tych mędrców ze wschodu, odkrywamy ich geniusz, który prowadzi do odkrycia prawdy. Widzimy ich zapał, który wiedzie ich przez pustynię, który każe im ponosić trud, aby znaleźć tę prawdę, w której istnienie wierzą. I widzimy dalej Heroda, tego, który ma władzę i nie musi dbać o prawdę, bo kłamstwem się posługując, chce i ma jedynie na celu realizację tych swoich zamiarów, jakim jest utrzymanie władzy. Widzimy też mędrców żydowskich, tych, którzy są uczeni w piśmie, tych, którzy wiedzą, co się dzieje z tymi Bożymi planami, ale też nie do końca potrafią to wszystko zrozumieć. Tajemnica mądrości, która dzisiaj jaśnieje nam przed oczyma, wyjaśnia się w tym dziecięciu, w tym, który narodziwszy się jako człowiek, pokazuje sens i wymiar tego pełnego człowieczeństwa. Moi drodzy, dzisiaj w świecie jest taka moda na pewne dyżurne autorytety. Jeżeli ktoś ma już tytuł profesora, to wydaje się, że cokolwiek by mówił, to warto mu wierzyć. Ale zdajemy sobie sprawę, że dziś bardziej niż kiedykolwiek przy tej rozczłonkowanej wiedzy wielu ludzi, posiadając olbrzymie wiadomości w jednym zakresie, są dyletantami i takimi ignorantami w innych zakresach.
Gdybym ja chciał się wypowiadać o astronomii albo o jakiejś biologii molekularnej, to z pewnością mógłbym popełnić wiele błędów. Ale jeżeli z kolei ktoś, nawet Hawking, wypowiada się na temat teologii, to mimo że zapraszany jest przez papieża do Castel Gandolfo, jego wywody teologiczne niekoniecznie są autorytatywne. Moi drodzy, i dzisiaj, kiedy patrzymy na tych mędrców ze wschodu, to podziwiając ich wytrwałość, widzimy zarazem ich naiwność. Bo oto ufając, że wszyscy tak jak oni szukają prawdy, nie zdają sobie sprawy, że ich odkrycie może stać się pożywką dla perfidnego czynu Heroda. Oto ich mądrość może zostać wykorzystana przez Heroda do zabicia najniewinniejszego. Oto zarazem ci, którzy wiele pokonali, muszą pokonać jeszcze tę jedną barierę, aby odkryć, że wiedza nie oznacza automatycznie mądrości, że gromadzenie informacji bez zdolności ich przetwarzania, więcej, bez umiejętności ich wpisania w jakiś całościowy, logiczny system, który wcale nie musi być astronomiczną teorią wszystkiego, ale jest tą prawdą, która pisane przez duże P jest czymś, co oświeca każdego człowieka kierującego się swoim sumieniem. Ktoś, kto ma olbrzymie informacje zgromadzone w swoich szarych komórkach, a nie ma tej mądrości, może stać się wielkim szkodnikiem. I historia ludzkości jest świadkiem, jak wiele odkryć naukowych, które mogły i powinny służyć dobru człowieka, zostało użytych na szkodzenie ludzkości. Ludzie, którzy dziś dysponują olbrzymim arsenałem zabijania, począwszy od tej broni konwencjonalnej, poprzez broń atomową, biologiczną i chemiczną, korzystają z wiedzy tych uczonych, którzy wnikają w tajniki świata. I dzisiaj ta Ewangelia mówi nam w prostym schemacie o tym, że jeśli mądrość ludzka nie służy człowiekowi, jeśli mądrość ludzka nie zachowuje ludzkiego życia, którego miarą jest właśnie to dziecię w Betlejem, to ta mądrość na nic się zda. To ta ludzka wiedza może zostać w niewłaściwy sposób użyta. I dlatego Sobór Watykański II przypomina, że człowiek jest miarą tego ludzkiego dążenia do potęgi, do opanowywania świata. Człowiek jest miarą także wiedzy. Dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek aktualne jest hasło czy stwierdzenie mające wymiar moralny. Nie wszystko to, co technicznie jest możliwe, etycznie jest dopuszczalne. Nie wszystko to, co człowiek może uczynić, ponieważ dysponuje odpowiednią technologią, odpowiednią techniką i narzędziami. Nie wszystko to godzi mu się czynić. I dlatego dzisiaj, kiedy chociażby staje kwestia in vitro, kiedy widzimy różne pozytywne w oczach wielu aspekty tego, Kościół mówi, jeśli to szkodzi człowiekowi, jeśli to sprzeciwia się jego godności, to jest to niedopuszczalne, chociaż można z tego wywieść wiele korzyści. Ale łacińska stara zasada mówi bonum ex integra causa, malum ex quovis defectu. Dobro z całości rzeczy, zło z jakiegoś defektu. Ta prosta zasada może być wytłumaczona na bardzo prostym przykładzie. Jeżeli masz samochód, jest piękny, polakierowany i ma odpowiednie wyposażenie, nawet komputerowe, ale kierownica jest niesprawna, to ten samochód się nie nadaje do jazdy. Jeżeli ktoś ma samochód, który ma niesprawne hamulce, to ten samochód nie nadaje się do jazdy. I tak samo nie wszystko to, co technicznie jest możliwe, jeśli sprzeciwia się godności człowieka, jest i czy nie może być dopuszczone jako coś etycznego. I my dziś, po 2000 lat, sięgamy do tego doświadczenia mędrców, bo oni zapaleni poszukiwaniem prawdy i zarazem w jakiś sposób kuszeni tą propozycją Heroda, żeby się wywiedzieli i jemu powiedzieli. Oni, spotkawszy Chrystusa, inną drogą wrócili do domu. Chrześcijaństwo, odwołując się do tej jedynej prawdy, która w Chrystusie została człowiekowi objawiona, Posługuje się ludzkim rozumem. Chce wskazać drogi wykorzystania tej ludzkiej mądrości. Ale właśnie to chrześcijaństwo w imię dobra człowieka, wyposażone w tę mądrość, która z nieba pochodzi, przestrzega przed niewłaściwym wykorzystywaniem ludzkiej wiedzy. To właśnie chrześcijaństwo daje człowiekowi współczesnemu ten właściwy klimat do rozwoju. Jeśli dzisiaj mówi się chociażby, wrócę do tego tematu, który staje się powoli dyżurny, do in vitro, to jakże mało można spotkać informacji o NaProTechnology, o tej technologii, która ma według specjalistów skuteczność 60% albo i więcej. Na ten temat była zorganizowana niedawno konferencja naukowa na Kuri. Specjaliści, przede wszystkim z Ameryki, pokazują, jak można dzisiaj leczyć niepłodność. Wiele różnych wynalazków zablokowało rozwój nauki, ponieważ ludzie, odkrywając, że można czemuś zaradzić, nie rozwiązują problemów, tylko go zakrywają. I dlatego chrześcijaństwo, które zakorzenione jest w Ewangelii, w tych prostych wydarzeniach, które niosą w sobie ogromną mądrość, daje człowiekowi szansę bycia w pełni człowiekiem. Jak to przypomniał Ojciec Święty Benedykt XVI w Kolonii, a wcześniej jeszcze podczas inauguracji swego pontyfikatu. Chrystus niczego nie zabiera człowiekowi, ale pozwala mu ocalić własne człowieczeństwo. Czyż ci mędrcy ze wschodu, którzy przybyli do Betlejem, coś stracili? Oni tam zyskali, że nie przyłożyli swej ręki do haniebnego procederu zabicia niewinnego. Czyż nawet Herodowi ten Chrystus nie pomógł w ten sposób, że go ocalił przed tym największym morderstwem, którego mógł się już ten wielokrotny morderca dopuścić? Chrystus nie zabiera niczego człowiekowi. Dzisiaj, gdy słyszymy różne oskarżenia różnych autorytetów, to musimy zapytać, czy oni mają taką wizję całości. Jeden z lubelskich bioetyków, mój kolega i współpracownik, kiedyś wyznał taką rzecz.
Wobec różnych lekarzy miałem pewną nieśmiałość, aby wypowiadać się na tematy bioetyczne. Ale dzisiaj widzę, że oni mają tylko pewną cząstkę wiedzy, ale gdy nie ma tego całościowego ujęcia tajemnicy człowieka, gdy nie ma tego, co nazywamy antropologią teologiczną, tą odniesioną i zakorzenioną w Chrystusie, to człowiek, wypowiadając się tylko tak cząstkowo, może mówić mądre rzeczy, ale nie do końca prawdziwe. I dlatego dzisiaj jeszcze raz, przekonując się, że wiara święta stanowi dla nas skarb, jeszcze raz odkrywając, że te wydarzenia sprzed 2000 lat są dla nas dzisiaj źródłem mądrości i mogą być tym punktem wyjścia do zyskiwania współczesnego zorientowania się w świecie. Jeszcze raz chcemy Bogu dziękować. I zarazem z tego zapału, w tym uwierzeniu Bogu, że On ma dla nas tę całościową receptę życia, płynie chęć dzielenia się naszą wiarą, płynie chęć odkrywania, że my także możemy zaangażować się w to dzieło misyjne, wsparciem naszej modlitwy, naszego cierpienia, składanych ofiar, że to także dzisiaj od ofiarności katolików w krajach bogatszych zależy powodzenie misji w krajach ubogich. Niech zatem to objawienie Pańskie rozpali w nas na nowo zapał. Najpierw do tego, abyśmy tę wiarę poznawali, abyśmy nie bali się tych wszystkich proroków współczesności, których nazywa Jan Paweł II geniuszami podejrzeń, którzy wieszczą, że gdyby się jakoś wgryźć w to chrześcijaństwo, to się odkryje niekonsekwencje, niespójność. To nieprawda. Zobaczcie, 2 lata temu był bestseller Dana Browna Kod Leonarda da Vinci. Rok temu Richard Dawkins wydał książkę w Polsce sprzedaną w 140 tysiącach egzemplarzy wśród katolików, namiętnie i zarazem buńczucznie zwalczającą Boga. Wydawało się, że to wszystko podważa Ewangelię. Ale te sezonowe hity przeminęły, a Ewangelia trwa, bo ona daje sens. Chciejmy poznawać ją. Kiedy mieliśmy w ręku Pismo Święte, kiedy szukaliśmy odpowiedzi na nasze wątpliwości w katechizmie, Kiedy prosiliśmy Ducha Świętego w modlitwie: oświeć mnie, abym nie tylko mógł innym głosić kazania, ale abym sam mógł znaleźć rozwiązanie moich problemów. Niech zatem ta dzisiejsza uroczystość będzie naszą wspólną radością, dzieloną z Bogiem i z naszymi braćmi i siostrami. Amen.